Dzień dobry, Jacek Balkan, to jest cotygodniowy Motodziennik. Serdecznie zapraszam na program. Dzisiaj będzie mnie dziwnie słychać, albo w ogóle wtedy dam napisy, dlatego że posiałem gdzieś mikroporty. Ale mimo wszystko zaczynamy, a zaczniemy od przejrzenia ogłoszeń. Cztery auta mam dziś dla Państwa. Zaczniemy od najtańszych, ale takich, co to być może jeszcze pojeżdżą. Najpierw Renault Thalia z dwa tysiące pierwszego roku za trzy tysiące osiemset złotych. Nie jest to szczyt motoryzacyjnych marzeń, delikatnie ujmując, jest to brzydkie auto, ale jeździ przyzwoicie, a ten egzemplarz jest według opisu bezwypadkowy, bezszkodowy i garażowany, przez co wolny od korozji. Pod maską silnik jeden cztery, zaskakująco żwawy, z wyposażenia jedynie radio, centralny zamek, popsuty i elektryczne szyby. Klimatyzacji brak, ale za to przebieg jest bardzo niski, to zaledwie dziewięćdziesiąt dwa tysiące kilometrów. I patrząc na zdjęcia, chyba nie budzi on wątpliwości. Kolejna propozycja jest już z segmentu C i to amerykańskiego, to Dodge Neon drugiej generacji. Pierwsza swego czasu w latach dziewięćdziesiątych była w Polsce dość popularna. Miała swoje wady, ta zresztą też ma, ale całkiem przyjemnie się tym jeździ. Widoczny na zdjęciach egzemplarz jest z dwa tysiące pierwszego roku, ma sto trzydzieści tysięcy przebiegu, gaz, klimatyzację oraz progi i podłogę, co wcale nie jest takie oczywiste. Cena to trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych. Kierując się w stronę bardziej współczesnej motoryzacji, to Alfa Romeo Mito, polski salon, ładne, bezwypadkowe, choć nie bezszkodowe auto z bardzo prostym silnikiem jeden cztery, wolno ssącym pod maską. Koni jest ledwo osiemdziesiąt, ale skrzynia ma sześć biegów, więc można się tym nawet w jakąś dalszą trasę wybrać. Mito jest z dwa tysiące dziesiątego roku, ma osiemdziesiąt tysięcy przebiegu i wyceniono ją na dwadzieścia trzy tysiące dziewięćset złotych. A na koniec propozycja od naszego widza i patrona. To Mercedes klasy C W dwieście pięć z dwa tysiące piętnastego roku. dwa zero benzyna, sto osiemdziesiąt cztery konie, skrzynia automatyczna i sporo dodatków, LEDowe lampy, dostęp bezkluczykowy, elektrycznie regulowane fotele. Jest to auto z polskiego salonu, bezwypadkowe i od pierwszego właściciela, jedynego użytkownika. Przebieg to dwieście dwadzieścia tysięcy kilometrów, ale że eksploatacja miała miejsce głównie na dłuższych odcinkach, nie widać tego przebiegu ani w kabinie, ani na zewnątrz. Cena to osiemdziesiąt tysięcy złotych. Partnerem tej części programu była firma Corteco, producent filtrów, uszczelnień, kół pasowych i innych elementów z zakresu tłumienia wibracji. A teraz sprawdzimy, co ciekawego dzieje się w wielkim świecie motoryzacji. Do dwunastego listopada potrwa w Glasgow szczyt klimatyczny, który, mimo że impreza jeszcze kilka dni potrwa, już na początku przeszedł do historii jako szczyt hipokryzji, a jego symbolem była kolejka prywatnych odrzutowców, którymi zatroskani szefowie potężnych koncernów i wielu państw dolecieli na spotkanie.
na którym zastanawiali się, co muszą wymyślić, by całą odpowiedzialność i koszt przerzucić na nas, tak byśmy się jak najmniej zorientowali. Jednocześnie, proszę zwrócić uwagę, po latach faktycznego zainteresowania kwestią bezpieczeństwa na drogach problem, jakże doraźny, przestał istnieć. Od drugiej połowy lat dziewięćdziesiątych za sprawą Euro N C A P faktycznie dokonał się ogromny postęp. Samochody, którymi jeździmy dzięki poduszkom powietrznym, napinaczom pasów, samej konstrukcji stały się bardziej, dużo bardziej bezpieczne, również dla pieszych, o których nikt przez dekady nie myślał. Ale tak od dziesięciu lat raz, że ten poziom bezpieczeństwa bardzo się wyrównał, dwa, że jeśli coś przykuwa naszą uwagę, to co najwyżej skrajne przypadki. Dacia Sandero dostała dwie gwiazdki nie dlatego, że ją zrobiono z papieru, ale przez brak elektronicznych systemów bezpieczeństwa, które często, jak choćby asystent pasa w niektórych markach, do wypadku mogą się przyczynić. Niemniej, być może w przyszłym roku, być może za dwa lata, jak już mniej więcej ustabilizuje się ta cała elektryfikacja, jak już skończą się problemy z dostępnością podzespołów i pozrywane łańcuchy dostaw zostaną załatane, czekają nas prawdopodobnie dwa ważne z motoryzacyjnego punktu widzenia kroki. Pierwszym będzie wojna handlowa z Chinami, chyba że mamy zamiar oddać nasz kontynent bez walki. To tak w kontekście ubiegłotygodniowego felietonu, bo to, do jakiego stopnia wszyscy stali się zależni od dostaw, surowców i technologii, w końcu przestanie być znośne. A druga sprawa to właśnie kwestia bezpieczeństwa na drogach. Mamy bardzo ciekawe i niestety tragiczne podsumowanie pierwszego półrocza na drogach amerykańskich, na których zginęło ponad dwadzieścia tysięcy osób. Jest to wynik nie tylko o prawie dwadzieścia procent wyższy niż w roku ubiegłym, niekoniecznie przez lockdowny reprezentatywnym, ale najgorszy od piętnastu lat. I oczywiście przypomina się tam o konieczności zapinania pasów, o tym, by nie siadać po alkoholu za kierownicą, nie przekraczaniu dozwolonej prędkości. Ale Amerykanie zaczęli zdawać sobie sprawę z jeszcze jednego bardzo ważnego problemu, którym jest rozproszenie. A ono wynika z drobnych niedoskonałości samochodu. Mieliśmy ostatnio kilka Volkswagenów na testy, jakiegoś Seata i jeździ się tym fajnie, ale zestaw wskaźników przed oczami kierowcy, kiedyś się na to mówiło zegary, w wersji hybrydowej jest tak przeładowany różnymi informacjami, tak nieczytelny przez to, że to naprawdę przeszkadza. Ale to są drobiazgi. To, co nas czeka w najbliższej przyszłości, to walka z naszym smartfonowym uzależnieniem. Tego nie ma w statystykach. To są ślady, które najłatwiej zatrzeć, jeśli jest się kierowcą i podczas przewijania Facebooka walniemy w rowerzystę, to przecież nie przyznamy się policji, że tak było. Tylko będziemy utrzymywać, że rowerzysta pojawił się nagle albo pieszy. A prawda jest taka, że spora część z nas jeździ z telefonem w ręku. To, że gada, jest już chyba najmniejszym problemem. To, że czyta w trakcie jazdy, że ogląda, przegląda, że na ekran patrzy, a na drogę zerka, to jest problem. I pal licho w korku, ale tak po prostu. Zawsze. I to jest uzależnienie, to się leczyć powinno i prędzej czy później doczekamy się nie przepisów zakazujących i sankcjonujących, bo to oczywiście są, ale nie działają, ale obowiązkowej technologii, która wyłączy nam ekran, ilekroć będziemy wsiadali do samochodu.
Zmieniając temat, proste auta, jak Dacia, z radiem, klimą i co najwyżej kamerą cofania za dopłatą są produkowane bez większych problemów. Sandero czy Logan w grudniu? Bez problemu. I to będzie ten grudzień, a nie za rok. Jak jest z Mercedesami wiemy, przyszły rok, z B M W nieco lepiej, ale tną specyfikację, by się łańcuch nie zerwał. Wyświetlacz przezierny, dobre audio, kamery trzysta sześćdziesiąt są często niedostępne. A kolejnym elementem, który wypadł właśnie z trójek, czwórek, a także modeli X pięć, X sześć i X siedem, jest ekran dotykowy. Zostaje obsługa głosowa, w Polsce od zawsze niedziałająca, oraz pokrętło iDrive jak za starych dobrych czasów dwadzieścia lat temu. Marka Mini szykuje dwa nowe modele Countrymana, którego poznamy na przełomie roku przyszłego i dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ma on być zauważalnie większy, zbudowany na platformie X jeden. Pierwsza generacja miała cztery metry długości, druga cztery trzydzieści, a ta to z cztery i pół metra będzie miała jak nie lepiej. Countryman będzie dostępny zarówno w wersji spalinowej, jak i elektrycznej. Prawdopodobnie będą mocniejsze odmiany Cooper S, a nawet John Cooper Works z napędem na cztery koła i silnikiem o mocy trzystu koni lub więcej. Zwykłe Mini, czyli to, od którego wszystko się w dwa tysiące pierwszym roku zaczęło, również będzie i jak widać na oficjalnych, zakamuflowanych zdjęciach auto trzyma się korzeni. Nadal będzie przedstawicielem segmentu B. Widać też delikatną skłonność do tego, by wrócić, przynajmniej jeśli chodzi o projekt nadwozia, właśnie do tej pierwszej, nowej generacji, bo przecież dwie kolejne bardzo się rozrosły. Trzydrzwiowe Mini, podobnie jak Countryman, spodziewane jest w okolicach roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego i będzie dostępne zarówno w wersji spalinowej, również z dieslem pod maską, jak i elektrycznej bądź zelektryfikowanej. Audi pokazało po raz ostatni flagową limuzynę po liftingu, jeszcze z konwencjonalnym napędem. Od roku dwa tysiące dwudziestego czwartego kolejna generacja, czy raczej nowa generacja, będzie już wyłącznie elektryczna. Pod maską trzy zero diesel albo sześciocylindrowa benzyna o tej samej pojemności. Jest też czterolitrowe V osiem zarezerwowane dla najmocniejszych wersji czterysta pięćdziesiąt koni albo pięćset sześćdziesiąt, jeśli to nie będzie A osiem, a S osiem. Najtańsza wersja z dieslem kosztuje sto tysięcy euro, ceny S osiem zaczynają się od stu pięćdziesięciu tysięcy i ciekawy jestem, czy ta końcówka nie będzie spektakularna. Mercedes klasy S jeździ fenomenalnie, komfortem jazdy zbliżył się do Rollsa i odjechał konkurencji przez to, ale nie jest przyjaznym autem, jest przesadzony, jeśli chodzi o aranżację wnętrza, a pokładowe bajery, ogromny head-up display czy te gładziki na kierownicy przeszkadzają, jak tylko minie pierwszy zachwyt. B M W siedem jeździ się fajnie, ale ta karykaturalna stylizacja nie wszystkim odpowiada. Audi to przy tym wszystkim złoty środek, wygląda normalnie, jeździ świetnie i niestety Quattro w porównaniu z X-Drive'em z B M W czy Formatikiem z Mercedesa również do mnie przynajmniej najbardziej przemawia. I jeszcze dwie, trzy ciekawostki na koniec. Citroën, a raczej jego szef w wywiadzie dla magazynu Autocar przyznał, że czasy minivanów są już chyba przesądzone. C cztery Space Tourer, jakby się Państwo zastanawiali czemu nie Picasso, to temu, że się umowa licencyjna skończyła po dwudziestu latach, będzie prawdopodobnie ostatnią generacją rodzinnego, wygodnego minivana i nie doczeka się następcy. I to nie jest wina Citroena, to klientów wina, bo wolą suwy.
I dwie ciekawostki z Toyoty. Widziałem ostatnio Yarisa Crossa i to nie jest ładne auto tak na pierwszy rzut oka. Jest maksymalnie udziwnione, ale się przyzwyczaimy zapewne. Natomiast Aygo w wersji S U V to już mnie zdziwiło konkretnie. No, samochód ma trzy metry siedemdziesiąt centymetrów długości, więc to maleństwo jest. Ma za to metr pięćdziesiąt dwa wysokości. To tylko sześć centymetrów różnicy, ale to nie jest ani ładne, ani zgrabne auto przez to. Pod maską wyłącznie silnik benzynowy jeden zero siedemdziesiąt dwa konie, od zera do setki rozpędza się w prawie szesnaście sekund, prawie półtorej sekundy dłużej niż aktualnie nam panująca wersja z tym samym motorem o tej samej mocy. I oczywiście pali więcej, bo czemu miałaby palić mniej? Jedyną konkurencją dla nowej Aygo będzie Suzuki Ignis, który jest równie krótki, choć wyższy, równie brzydki, ale mocniejszy i lżejszy, ma osiemdziesiąt koni i setkę robi w dwanaście sekund z hakiem. Za to cena będzie zapewne podobna. Ignis startuje z poziomu pięćdziesięciu pięciu tysięcy i myślę, że podobnej można się spodziewać w salonach Toyoty. I nie ukrywam, że pod koniec przyszłego roku z przyjemnością przejrzę statystyki sprzedaży Ignisa i tej nowej Aygo. I wcale się nie zdziwię, jeśli auto wolniejsze, szesnaście sekund to wręcz nieznośnie wolne, znajdzie z dziesięć razy więcej klientów w naszym kraju. Bo promocja, bo marketing, bo reklama.
Kolejna porcja nowości już za tydzień, a teraz sprawdzimy przed zakupem auto używane. Dwa lokowania produktu w tej części programu mamy: firmę Prodig Tech oraz firmę AutoDNA.
B M W pięć, E sześćdziesiąt i E sześćdziesiąt jeden w kombi pojawiło się w sprzedaży w dwa tysiące trzecim roku i był to wspaniały czas kontrowersyjnych pomysłów Chrisa Bangle. Piątka nie wszystkim oczywiście przypadła do gustu, ale pierwszy raz z trzylitrowym dieslem w dodatku jeździłem nią właśnie w dwa tysiące trzecim roku i zrobiła na mnie niesamowite wrażenie. Płynną, aksamitną pracą, świetną skrzynią i niskim spalaniem. Minęło osiemnaście lat i te fantastyczne samochody w sporej części stały się gratami. Import to cofnięte przebiegi i dotyczy to zarówno egzemplarzy, które są w kraju od dziesięciu lat, jak i tych sprzed roku czy dwóch. Powypadkowa przeszłość, mało która E sześćdziesiąt ma oryginalny lakier i może nie przede wszystkim, ale również, jeśli auto jest już od pewnego czasu w naszym kraju, to stopniowo trafia w coraz mniej zamożne ręce. A koszty serwisowania nie idą z tym w parze, wręcz odwrotnie. Im auto starsze, tym więcej kosztów generuje. A jeśli jest skomplikowane, z dużym motorem i dużą ilością bajerów, to tym bardziej. I na piętnaście obejrzanych E sześćdziesiąt nadaje się, czyli nie ma do niej żadnych zastrzeżeń, jedna. Druga bądź trzecia przechodzi warunkowo, to znaczy są jakieś drobne wycieki na przykład, albo jest przeszłość powypadkowa, tyle że porządnie auto naprawiono. I dziś właśnie E sześćdziesiąt się przyjrzymy. Jest z dwa tysiące siódmego roku, jest z Niemiec, nie jest oznaczona jako bezwypadkowa i ma nieco ponad trzysta tysięcy przebiegu. Pod maską oczywiście trzy litry diesel. Na zdjęciach ładna, opis lakoniczny, nie wymaga wkładu.
Na zdjęciach z ogłoszenia widać, że zderzak z przodu odstaje, że ten z tyłu ma ciut inny odcień, ale nie grymasimy, bo jeśli faktycznie to auto nie wymaga wkładu w mechanikę, to na sporo rzeczy można przymknąć oko. Zwłaszcza że cena jest dość niska, to dwadzieścia osiem tysięcy złotych. Pojedziemy na oględziny tak czy inaczej, z wyżej wymienionych powodów, ale by nieco ułatwić sobie pracę i lepiej zbudować z oględzin historię tego auta, korzystamy z baz AutoDNA. V I N jest w ogłoszeniu i jest on prawidłowy. I mamy też zdjęcia z maja tego roku, kiedy auto zostało wystawione do sprzedania po raz pierwszy za dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset złotych. Z maja, mamy listopad. Jeśli chodzi o przebieg, to w dwa tysiące dwunastym roku było to sto sześćdziesiąt tysięcy. Co było wcześniej, nie wiemy, a pierwsza rejestracja u nas to rok dwa tysiące dziesiąty. Czy auto było po dzwonie, czy też sprowadzono je w całości, bo to się przecież też zdarzało, nie wiemy, ale dziesięć jedenaście lat w Polsce nie jest zaletą, jak się zaraz okaże. W dwa tysiące dwunastym roku była jakaś grubsza szkoda. Najpierw trzydzieści pięćdziesiąt tysięcy, potem po rekalkulacji ponad pięćdziesiąt tysięcy. Przez cztery lata przybyło pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Jechać? Nie jechać? Pojedziemy. Bo a nuż to wszystko po prostu jeździ jak powinno. I to, co zaraz Państwo usłyszą, będzie okrutne, ale nie będziemy pastwić się nad tym konkretnym egzemplarzem, bo te wszystkie, prawie wszystkie egzemplarze właśnie takie są niestety. Zaczniemy od złapania pierwszego wrażenia, które jest umiarkowanie dobre. Cudów się nie spodziewaliśmy, zderzaki faktycznie kiepsko spasowane, rysek kilka jest, ale to dość dobrze wygląda, dopóki nie dojdziemy do tylnej klapy. Ma wyraźnie inny odcień i jest spasowana byle jak. Wzór z dachu to sto trzydzieści mikronów. Czy jest to lakier oryginalny? Raczej tak, choć prawie cała reszta była już malowana. Porządnie szpachlowana była klapa oraz słupek A, tak pod dwa milimetry szpachli, to sporo, a przedni prawy błotnik to zamiennik, oryginalny jest ocynkowany. Wnętrze zakurzone, niech będzie, konsola oryginalna, ale pasy wymieniane. Pasażera jest z dwa tysiące siódmego roku, jest on oryginalny, jest z maja, pierwsza rejestracja czerwiec. Drugi z dwa tysiące szóstego roku chyba, na pewno był wymieniany i to nie było robione w A S O. Gdyby było, pas byłby w miarę zgodny z datą naprawy, a wiemy, że miała ona miejsce w roku dwa tysiące dwunastym, dwa tysiące trzynastym. Wnętrze jest takie sobie trochę zmęczone, fotel kierowcy lekko przetarty, ale to wszystko nie jest jakimś wielkim problemem. Te są pod maską. Są tu oczywiście ślady odkręcania, są lampy z dwa tysiące ósmego roku, auto jest z siódmego. Jest też mnóstwo wycieków od góry. Nawet nie wiadomo skąd ten olej kapie, trzeba by to rozebrać, umyć, wtedy bylibyśmy mądrzejsi. Olej jest też w zbiorniczku wyrównawczym, to znaczy był, jak był płyn, to pływał na górze, ale teraz płynu nie ma, więc i po oleju zostały tylko ślady. Od spodu trochę powierzchownej korozji, sporo nadyfsza, a silnik zgodnie z przewidywaniami jest prawie cały mokry. Na legalny przegląd nie ma szans, a żeby to porządnie zrobić, być może trzeba będzie ten silnik wyjąć. Koszt robocizny i części od dwóch do ośmiu tysięcy złotych. Samo uszczelnienie. A jak to wszystko będzie na wierzchu, to warto by wymienić być może napinacz, turbo, koło dwumasowe, być może coś jeszcze. Więc i kilkanaście tysięcy może się zrobić bez problemu.
Jazda testowa, no i tu jest najgorzej, choć są i plusy. To znaczy auto jedzie, przyspiesza, nawet nieźle, hamuje i skręca. Zawieszenie jest w porządku, ale piąty bieg wchodzi z ogromnym trudem, a cała buda się po prostu trzęsie. I to raczej nie jest problem z kołem dwumasowym, tylko coś innego, niestety często spotykanego w tych silnikach. Jeśli auto jest od dziesięciu lat w Polsce, to pewnie ma już usunięte klapy wirowe z kolektora ssącego i zawór E G R jest zaślepiony i pewnie jeszcze kilka modyfikacji było po drodze, bo taniej było zaślepić lub usunąć, niż naprawić. I tak oto z tej naprawdę wspaniałej B M ki, nie tylko tej dodajmy, robi się auto, którym można jeździć, owszem, ale to już zupełnie coś innego. To jest zupełnie inny samochód niż ten sprzed osiemnastu lat.
To wszystko na dziś. Bardzo uprzejmie Państwu dziękuję i proszę trzymać kciuki, żebym znalazł mikroporty, bo inaczej będę musiał kupić nowe. Kłaniam się pięknie, do zobaczenia już w przyszłym tygodniu.